Proszę, nikt już nie ogląda Persiego.
Chcesz uratować gatunek zagrożony wyginięciem, to uratuj mnie. Brenda.
Brenda.
Brenda, zostań. Ja ci to wyśpiewam. Chciałem zabłysnąć i se wcisnąć do prime time'u z moim show, a tymczasem oglądalność osiągnęła dno, dno, dno. No jak podbić set, gdy hitem jest wieprzowy zad, wiewiórki na akwenie i małpa, która mknie na grzbiecie psa. No daruj, weź se nie czaruj, niech ktoś inny zbawi świat. Ja znowu chcę mieć sukcesy, chcę, by mnie kochał każdy gad. Już zgasł mój blask, choć wzywał Hollywood, a dziś se staczam coraz niżej, w oczy mi zagląda głód. Z każdym tygodniem coraz trudniej w pionie stać, więc gdy okazję mam, to tę okazję muszę szybko brać. Z całych sił próbuję odbić se od dna, komornik chce już dopaść mnie, spukałem se do cna. On ma stresa. Ja te wersy szyję na szybko. Nie to trudna sztuka, bądźmy szczerzy. No weź. Zrozum, to jest losu zgrzyt. Wyciągnij do mnie swoją dłoń, a wrócę na szczyt. Brenda, Brenda, dobra dla mnie bądź. Za duży ciężar na mnie spadł, zaczynam se ugiąć. Uwierz mi, to nie kit, gotowy patent na hit, bo w moich żyłach jak krew pulsuje talent. Brenda, sama to wiesz, że mam potencjał jak zwierz. Zrobiłbym wszystko, co chcesz, daj se namówić. Klękam dziś bęc, błagam o fame. Ratuj proszę, nie chcę tu zgnić, sławny chcę być. Wiesz, że pragnę sławy, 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 sławy. Myślisz, że tego nie wiem, koleś?
Brenda? Brenda? O nie, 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 wzięła torby i strój. Czekaj, proszę, nikt już nie ogląda Persiego. Chcesz uratować gatunek zagrożony wyginięciem? To uratuj mnie. Brenda! Kurwa, główka. Dedykuję to moje latarce! Brenda, zostań! Ja ci to wyśpiewam! Chciałem zabłysnąć i się wcisnąć do prime time'u z moim show, a tymczasem oglądalność osiągnęła dno, dno, dno. No jak podbić sieć, gdy hitem jest wieprzowy zad, wiewiórki na akwenie i małpa, która pnie na grzbiecie psa. No daruj, weź się nie czaruj, niech ktoś inny zbawia świat. Ja znowu chcę mieć sukcesy, chcę, by mnie kochał każdy gad. Już zgasł mój blask, choć wzywał Hollywood, a dziś się staczam Coraz niżej w oczy mi zagląda głód. Z każdym tygodniem coraz trudniej w pionie stać, więc gdy okazję mam, to tę okazję muszę szybko brać. Z całych sił próbuję odbić się od dna. Komunik chce już dopaść mnie, spłukałem się do cna.
On ma stresa.
Brenda, ja te wersy szyję na szybko.
Super stresa.
I to trudna sztuka, bądźmy szczerzy. No weź.
Ma stresa.
Brenda, zrozum, to jest losu zgrzyt. Wyciągnij do mnie swoją dłoń, a wrócę na szczyt. Brenda, Brenda, dobra dla mnie bądź. Za duży ciężar na mnie spadł, zaczynam się giąć. Uwierz mi, to nie hit, gotowy patent na hit, bo w moich żyłach jak krew pulsuje talent. Brenda, sama to wiesz, że mam potencjał jak pies. Zrobiłbym wszystko, co chcesz, daj się namówić. Klękam dziś babe, błagam o fame. Ratuj proszę, nie chcę tu pić, sławny chcę być. Wiesz, że pragnę sławy, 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 sławy. Oni tam śpiewają inaczej. Myślisz, że tego nie wiem, koleś? Brenda? Brenda? O nie, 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 wzięła torby i strój. Nie no!